Jaki serdecznie na czytaniu miesięcznym. Lecimy dzisiaj ze względu na to, że z nosa cieknie, że normalnie jak koniec świata wyglądam, to lecimy w takiej formie. Lecimy, moi drodzy, zobaczmy, co dla Was przygotowały karty na miesiąc listopad. Karty są przetasowane. A widzicie, przetasowane. Już Wam tutaj wychodzi karta, ale jeszcze tutaj przerzucimy, żeby można było, żebyście nie powiedzieli, że sobie karty ułożyłam, bo i tacy mogą się znaleźć, którzy powiedzą, że przełożyłam kartę. Ale macie tak, pierwszą macie cesarzową, czyli bierzemy ją w środek, czyli coś się fajnego tutaj u Państwa zadziewa. Emocje, emocje. Miesiąc troszeczkę wymieszany, troszkę będzie można odłożyć, ale z drugiej strony jednocześnie jest tutaj jakieś, a od czego będziecie odchodzić, to zobaczymy później. Mamy energetykę. Idziecie, myślę, że tak, bo tu jest z przełożenia. Macie giermka kielichów, czwórkę denarów, cesarzową i dziewiątkę kielichów. Chyba idziecie po siebie nowego, nową, tak, bo macie tutaj energię taką, powiem tak, emocje będą przypływały, dobre i odpływały, w szczególności w pierwszej połowie listopada odnośnie energii, bo patrzymy teraz tylko i wyłącznie na energię. Ja tutaj Państwu pokażę tak troszeczkę, tak żeby to było widać, żeby będzie odpływała energia. Druga połowa miesiąca pokazuje się, że wchodzicie w energetykę cesarzowej, cesarza, tak, no bo tu można powiedzieć, bo to zarówno dla pań, jak i dla panów. Natomiast jest Wam wszystko dane, ale trzeba będzie pożegnać się na koniec miesiąca z ludźmi, którzy Państwu nie odpowiadają. Myślę, że nie będzie tu wielkiego płaczu, aczkolwiek mogę się mylić. Natomiast osoby z Waszego otoczenia, stare nowe otoczenie, bo tutaj tak jakby nie każdy spełnia Wasze oczekiwania. Z jednymi przyjdzie się pożegnać, tak jakby troszeczkę z nutą takiej nostalgii, że ileś tam czasu byliśmy razem, no ale już nie są, jak to się mówi, w moim polu. W moim polu, o tak, no zobaczmy, jak to będzie wyglądało dla Was dalej. Co w emocjach? W emocjach piękne zakończenie, przepiękne zakończenie emocji. Jeżeli chodzi o pracę, mamy dziewiątkę i możliwości, czyli tutaj tak jakby tu się kończy na możliwościach, ale myślę, że możliwości kończą się bardzo, bardzo pozytywnie, bo macie w energii, zobaczcie, tutaj są mnogość możliwości, ustawiacie się, myślę, że na jednym, tutaj troszeczkę zarobicie, aczkolwiek nadal nie jesteście usatysfakcjonowani, ale zarabiacie, tak? Obronicie jakiś projekt, mało tego, coś pójdzie swoją drogą, ale bardzo dobrą. Miesiąc jest też, jeżeli chodzi o zdrówko, tu jest wielka siła, wielkie możliwości z przełożenia dziewiątka kielichów. Jestem zadowolony, zadowolona, czyli tak jakby tutaj grono ludzi będzie wokół Was, ale zobaczmy, jak to jest na pracę. Praca samodzielna, praca, która wymaga tak jakby od Państwa waszej mądrości, czyli tak jakby nie wiem, czy chodzi o zespół, czy chodzi o pracę, o projekty, o nowe projekty w pracy, czy tak jakby o nową pracę, to będą się liczyły Państwa kompetencje.
Powiem tak, nie ma tu jako takiego zagrożenia, ale też nie widzę takiego wielkiego wow, chociaż wszystkie rzeczy, które macie załatwiać, to ja bym powiedziała, że załatwiajcie albo w pierwszym tygodniu, bo jest lekkość. One może tak jakby oczekiwane, bo tutaj są rozmowy, projekty, działania, coś na co czekamy, to pierwszy tydzień lub, kochani, trzeci tydzień, bo daje Wam możliwości, czyli od 15 do 20 najlepszy czas dla Państwa do załatwiania spraw. Macie wielką siłę w tym miesiącu. Tutaj ostatni tydzień to jest jakieś pożegnanie. Ja myślę, że bez jakiegoś bólu, bez jakiegoś... Tu są pożegnania kogoś, kto Państwu nie służy. Drogie skorpiony, tutaj odchodzą jacyś znajomi, być może fizycznie, może dowiecie się o kimś, no, że ktoś tam, jak to się mówi, różne to są energie, różna to jest energia, ale macie się tym absolutnie nie przejmować. W pracy w pierwszej połowie troszeczkę stresu, że za mało pieniążka, że za mało kontraktów, że za mało, tak jakby ktoś zwraca na Państwo uwagę. Tutaj jesteście, ale to Wy jesteście w obronie, nie tak jakby, nie firma, nie pracodawca, tylko Wy jesteście w jakiejś obronie, czegoś się strasznie boicie, macie się nie bać, bo tych pieniążków troszeczkę będzie. Macie czwórkę denarów, czyli jestem skąpcem, ale oszczędzam, tak? Czyli mam, odkładam, nie brakuje mi niczego. Mamy dziewiątkę denarów, znaczy, przepraszam, dziewiątkę kielichów, która przysłania Państwu. I to jest energia, która mówi o tym, że coś obronicie dla siebie bardzo dobrego. Są jakieś wyjazdy w świecie, wyjazdy w świat, ale tak jakby w trzecim tygodniu i te wyjazdy, które będą w trzecim tygodniu miesiąca, no myślę, że będą skutkowały bardzo dobrą siłą, bardzo dobrze będą rokowały. Tutaj są pieniążki, tutaj są podpisy, tutaj są wielkie, wielkie możliwości, coś jest Państwu dane. I powiem tak, to na co czekacie na początku miesiąca, że ma się ziścić, ziszcza się w trzecim tygodniu miesiąca, bo to jest pokazane, że jest tutaj energetyka cesarzowej, tej możliwości, ale tu jest wielka mądrość Państwa, czyli największy sukces jest w trzecim tygodniu miesiąca listopada. Czwarty miesiąc zostawcie, puśćcie go sobie, niech tak jakby koniec listopada, odpuśćcie. Myślę, że nie lubicie tutaj tych miesięcy jesiennych, więc tutaj jest jakaś zaduma, tu jest puszczenie czegoś, ale jednocześnie tutaj żegnacie się ze starymi ludźmi, ze starymi zależnościami, ze starymi ludźmi, ze starymi myślami. Przechodzicie tak jakby transformację. I powiem tak, dla tych skorpionów, które się jeszcze będą teraz broniły przed nowościami, bo to jest pokazane, że boicie się jakichś nowości, no nie wiem, czy boicie się nowego świata, nowości czy nowych ludzi, to i tak Was życie tutaj popchnie i macie się nie bać, bo tutaj macie świat, świat tak jakby Państwa prowadzi. Bardzo fajna energetyka. Z przełożenia macie dziewiątkę kielichów, czyli nie powinno być stresu, nie powinno być jakiegoś, nie powinno być jakichś niepowodzeń. Natomiast tak jakby trochę będzie w Was niezadowolenia, bo ta czwórka denarów mówi, że nie do końca ktoś czy coś spełnia moje oczekiwania. W pracy macie się nie bać. Możliwości przychodzą i te możliwości trzeba z nich korzystać. Mało tego, obronicie swoje stanowisko odnośnie jakiegoś projektu, jakiejś myśli. I myślę, że wielka szansa dla tych, bo tu jest tak jakby, tu jest awans w pracy, awans społeczny, tworzenie czegoś, być może czegoś samodzielnie, bo to jest siódemka kielichów, ta cesarzowa, ale tak jakby macie się nie bać, bo tu jest pierwsza połowa miesiąca, to jest tak jakby ogarnia mnie strach, że nie będzie, tak, a tutaj będzie. Wy obronicie jakieś pieniądze, obronicie jakąś myśl, obronicie interes, obronicie projekt, bo tu jest trzeci tydzień, przynosi bardzo, bardzo dobre rozwiązania dla Państwa, ale oczywiście, które będą skutkowały tym, że pożegnacie ze swojego pola, być może w pracy, na niwie zawodowej, być może na niwie prywatnej, pożegnacie ludzi, którzy po prostu psocili w waszym życiu. Ale cały miesiąc siła, słuchajcie, siła, energia, bo to jest tak jakby w jakiej energii będzie miesiąc. Miesiąc macie w sile, w radości, w zadowoleniu, bo jest dziewiątka kielichów i w wielkiej mądrości, bo ten eremita tutaj na pracy mówi o wielkiej, wielkiej mądrości, czyli skupicie się na jednym projekcie, który przyniesie Państwu sporo. Dla samotnych nie jest to miesiąc na spotykanie się, no może trzeci tydzień właśnie da coś, te możliwości przyniosą tak jakby kogoś, ale nie będzie to ktoś na stałe. Jeżeli chodzi o związki, to nie widzę tutaj, no widzę, że jesteście w rozjazdach, mniej się widzicie, jak się widzicie, każdy tak jakby, ale też tutaj jest jakiś strach, nie wiem czy jedno, czy drugie, przenosi strach tak jakby na rodzinę, ale tu jest pokazane siła, tu są zakończone jakieś, tu są jakieś utarczki właśnie, ale zakończone pozytywnie, czyli nie powinno bez jakichś większych zgrzytów. Tam, gdzie coś nie funkcjonowało, to po prostu odpada, odchodzi. Jeżeli chodzi o zdróweczko, moje drogie skorpiony, widzę, że macie siłę, ale uważamy na żołądek, uważamy na zęby, bo tu jest pokazane żołądek, myślę, że górny układ trawienny górny, uważamy na zęby i patrzę, że tutaj coś w okolicy jelita grubego, czyli tak jakby ogólnie miednicy, czyli patrzymy też, kochani, na to. No i co niektórzy, uwaga na przewrotki, bo jest siódemka kielichów, tak, czyli na jakieś kostki, na skręcenia, na to zwracamy uwagę. Poza tym macie przepiękne karty, bo będzie Wam coś dane. Macie cierpliwie poczekać, bo mamy giermka buław, pod spodem dziewiątkę kielichów i rycerza kielichów. To będzie szło wolno, ale będzie stabilne. Tyleż, drogie skorpionki, pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaki, hejpa.